Dzisiaj rekrutujemy gracza Maxes do naszego teamu.
Jebać policję!
Przywitaj się.
Ja, siemano, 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 dzisiaj do teamu, widzowie, rekrutacja!
Dobra. Dobra, teraz aim, dawaj lecisz.
A chłopie, nie ruszaj się, nie, no nie mogę cię trafić, ty! O, jest! Dobra, blisko, blisko, blisko. Ej, tak się nie robi, to nie jest miłe. O, 50, 50, krak, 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 krak. Wait, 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 dobra.
Dobra, aim tak. 2. Aim tak 3 może być. Teraz freebie, dawaj lecisz. O Jezu. Dawaj freebie.
Ej, nie, ja chcę tutaj chcę free builda.
No to dawaj, lecisz freebie.
Dobra.
No.
No co? Uczę się dopiero.
To wcale, widzowie, nieprawda. On dopiero tak edytował, żałuję, że to skosiłem, nie?
Nie, nie,
Naprawdę on robi dopiero takie triple.
nie, nie umiem
Dobra, dawaj edity Kona.
Dobra, dobra, to stawiam kona. I co mam z tym zrobić?
Nie, to masz robić. Daszek. To przed chwilą.
A, okej.
Masz tak edytować. O, może być. Czy to jest prosta edycja?
A, okej.
Nie.
Nie wiem.
Dobra.
A z prostą edycją nie przyjmujecie do teamu?
Nie.
Dobra. No to chyba taka dziesiątka mi się należy za to, co robiłem, nie? Dziesiąteczka, to wiesz.
Edity tak z 3.
3!
Jeśli przez to przechodzi naszemu teamu. Jeśli
O, no i nie dostajesz.